Siemaneczko, z tej strony Karmazynowy, witam was w kolejnym odcinku z Diablo dwa Resurrected. Postaram się wam tutaj pokazać, jak udało mi się zrobić moje pierwsze Ubery na o-, grach offline. Oczywiście zrobiłem je nekromantą, jako że mam duży sentyment do tej postaci i lubię nim grać. Zresztą na nekromancie, jak się okazuje, da się dość łatwo te Ubery zrobić, ale do tego wszystkiego przejdziemy sobie zaraz. Na wstępie jeszcze wam oczywiście przypominam o zostawieniu subika, mi to pomaga rozwijać kanał, a was to zbliża do kolejnego losowań kolejnych przedmiotów w Diablo dwa. Ostatnio na przykład do wygrania była Enigma, także warto tego subika zostawić, a później wziąć udział w losowaniu. Dobra, przechodząc do odcinka, może zaczniemy sobie po prostu od statystyk, od umiejętności oraz ekwipunku tego nekromanty, co tutaj trzeba warto, w sumie warto przygotować pod same Ubery, żeby robiło się w miarę przyjemnie. Ja moje pierwsze Ubery tutaj na tym Necro testowałem bez sprzętu na najemniku i było to prawie że niewykonalne, męczyłem się z nim prawie dwie trzy godziny, ale jak już sobie dopasowałem sprzęcior, no to naprawdę poszło to całkiem nieźle. Oczywiście na online można mieć lepszy sprzęt, ja musiałem się tutaj posługiwać po prostu tym, co mi wypadło, jako że właśnie są to gry offline. Yy, Co do naszych statystyk, ładujemy sobie standardowo, to jest build, którym po prostu normalnie farmię, więc mamy tutaj trochę w siłę, żeby sobie nosić ducha z E Q, zręczność, tam parę punkcików, żeby założyć sobie Hoto, bo akurat z Hoto korzystam. Nie mam jeszcze yy, Bera, żeby złożyć bestię tutaj na tym Necro. Całą resztę dajemy sobie w życie. Z E Q tutaj dość ważna rzecz, czyli redukcja obrażeń, którą warto mieć na Ubery. Dlatego warto trochę też podbić odporności, ale do tego przejdziemy tutaj zaraz. Umiejętności. No to jest standardowy summoner, nie ma tutaj naprawdę nic nie wiadomo, nie wiadomo jak odkrywczego. Mamy podstawowe klątwy, dochodziłem aż do zniedołężnienia, ponieważ zniedołężnienie na Ubery sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Spowalnia do takiego momentu po prostu, że praktycznie nie atakują, przez co nasz merc może też spokojnie mm, przeżyć, nie będzie się tutaj martwić właśnie o to, że wam ten merc zginie. Te Ubery są naprawdę dość mocno spowolnione. Tutaj mamy standardowo, czyli po prostu zbrojka w kości, zbroja z kości, żeby chociaż trochę zwiększyć sobie przeżywalność. Dlatego wybuch zwłok na maksa. Mm, przywoływania. Standardowo szkielety raz, dwa. Do tego ładujemy sobie Mistrzostwo Golemów. Tutaj po jednym punkciku na dojście. Dwa dałem żelaznego golema, ale to tylko mały przypadek, nie powinno być tutaj tego punktu rozdanego akurat. Tutaj też jeden punkcik, no i parę punktów ożywienia, żeby jednak tych ożywieńców mieć więcej niż tamtych dziesięciu powiedzmy podstawowych. Mm, oczywiście na Uberach nie korzystając z żelaznego golema, korzystając z glinianego golema, ponieważ gliniany golem, jak widzicie, też ma szansę na spowolnienie wrogów o pięćdziesiąt cztery procent. To jest naprawdę, naprawdę dużo. Jego obrażenia są tutaj totalnie nieważne, on nie ma zdawać obrażeń, on ma spowalniać. Do tego dokładamy sobie zniedołężnienie, które również spowalnia właśnie przeciwników, więc oni praktycznie za dużo nam nie są w stanie zrobić.
Co do ekwipunku na tym nekro, no tutaj jest po prostu miszmasz z tego, co mi gdzieś tam wypadło, plus to, co udało mi się też zebrać, jakby poskładać jakieś silniejsze rzeczy, ale głównie to jest takie E Q, to co wypadło założyłem, żeby była jakaś redukcja obrażeń, jakaś odporności i tyle. Mamy tutaj szpony Trangola, mamy serce dębu złożone, dalej pierwsza lepsza obręcz, która mi wypadła, po prostu, która miała dwa do nekromanty. Mamy błękitnego karła, żeby mieć redukcję od ognia, sznur uszu, żeby mieć redukcję obrażeń, kruczy lód, odporność na zamrożenie, butki Natalii. Dużo do szybkości biegania, trochę do odporności, całkiem spoko buty na ubery. Później mamy tarczę Sanktuarium Gerke. Po pierwsze są tutaj odporności, po drugie są zmniejszone otrzymywane obrażenia. Niczego więcej na ubery praktycznie nie potrzeba, więc ta tarcza jak najbardziej się sprawdzi. Dalej mamy bestialskie skrzydło, czyli craftowy amulet, po prostu trochę do odporności, dwa do nekro przy tym. Jeszcze mam tutaj F C R i manę, skracania czas działania trucizny, no całkiem fajny amulecik wyszedł. Szkoda, że nie ma też więcej F C R, ale nie ma co narzekać. No i oczywiście Enigma, którą już tam widzieliście w poprzednich odcinkach, że udało mi się złożyć. Na jakby drugim ekwipunku mamy duszka, żeby podbić sobie właśnie wszystkie umiejętności. I mamy ramię króla Leorika, żeby tworzyć szkielety. Wszystkie szkielety, które właśnie brałem na Ubery, tworzyłem z tym zestawem, później się przepinałem na ten zestaw właśnie z większą redukcją obrażeń. Jak wyglądały Ubery, to wszystko zobaczycie niedługo. Pokażę Wam to po prostu na filmiku. Chciałem Wam na początku jakby przedstawić ten build, jak on wygląda. No i jeszcze najważniejsza rzecz. E Q na Merca. E Q na Merca jak założyłem, to po prostu Ubery padały w parę sekund. Byłem w szoku, co się po prostu tutaj dzieje, ale zdarzało się, że na, jak przyzywałem jedne udary, czyli te takie wielkie stworki z maczugami, żeby zabijać jak najszybciej Ubery, udawało się zabić nawet dwie sztuki, czasami w te dwie minuty, także naprawdę E Q na Merca jest tutaj podstawą. Bez tego E Q praktycznie nie mogłem zabić żadnego Ubera. Teraz tak, mamy tutaj zbrojkę Przymus. Potrzebna jest tylko runa U M i bez problemu sobie składacie taką zbrojkę. Zbrojka ta jest super na Ubery, mamy tutaj druzgocące uderzenie, mamy tutaj otwarcie rany, a to jest bardzo ważne, bo to blokuje właśnie jakby leczenie się potworów na jakiś tam czas. Później mamy twarz Wilhelma, czyli znowu druzgocące uderzenie, odzyskiwanie równowagi, zabójcze uderzenie i siła obrona, czyli to wszystko, co jest potrzebne na Ubery. I słowo posłuszeństwo. Tutaj też mamy całkiem fajne bonusy, mamy tutaj wszystkie odporności, więc nasz Merc ma od razu odporności siedemdziesiąt pięć. Oczywiście druzgocące uderzenie, szybkość odzyskiwania równowagi. Jak widzicie, ta broń ma również spory bonus do obrażeń, także jak najbardziej będzie tutaj bardzo fajna. No to druzgocące uderzenie jest tutaj na Uberach najważniejsze, bo to po prostu zabiera jakby procentową wartość życia potworom. Nie zabija im tam, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, tylko cały czas taką procentową wartość. Przez co przy tym, że one jeszcze nie będą mogły nam się właśnie leczyć dzięki tej zbroi, sprawi, że naprawdę łatwo da się takie Ubery na nekromancie zrobić.
Co do ożywieńców, co ożywiamy? Może uda mi się tutaj na szybko pokazać. Na przykład na rzece Płomieni oni się znajdują. Mamy magów, duszki, no akurat teraz ich nie ma. Warto ogólnie sobie też resetować mapę na tyle często, żeby po prostu trafiać zawsze na te udary. Bo bez nich niestety naprawdę no nie bardzo da się zrobić ubery. Jednak te udary są tutaj bardzo ważne, żeby bez problemu sobie... O, właśnie to są te stworki. Takich stworków ożywiamy no najlepiej ile się da. Jeżeli macie możliwość dwudziestu, róbcie dwudziestu. Jeżeli macie możliwość trzydziestu i jest ich w miarę dużo dookoła, to możecie robić trzydziestu. Pamiętajcie tylko, że też ożywienie ma czas trwania sto osiemdziesiąt sekund, więc w te trzy minuty musicie się jakby zebrać, ożywić wszystkie te zwłoki. Zwłoki znikają, więc nie da się do nich cofać. Także musicie je tworzyć od razu na bieżąco po zabiciu potwora. Także moim zdaniem ta liczba tak dwudziestu ożywieńców naprawdę jest optymalna, czy tam nawet piętnastu, no różnie z tymi udarami jest na danych lokacjach, może być ich mniej, może być ich więcej. Jak jest ich więcej, to oczywiście spoko, możecie sobie ożywiać ich więcej, ale zdarza się tak, że przejdziemy całą mapę i było ich tam na przykład dziesięć. No i wtedy z taką dziesiątką też możemy oczywiście robić takie podejście na ubery. Nie gwarantuję, że się jakoś tam super uda, ale może być całkiem nieźle. No, polecam jednak robić tych dwadzieścia udarów, przynajmniej wtedy macie pewniaczka, że wchodzicie, zbijacie bossa, nie ma żadnego problemu i idziecie znowu po udary i tak w kółko. Nie używałem tutaj o dziwo zdrady. Miałem ją tutaj też przygotowaną, ale stwierdziłem, że nie była potrzebna. I jakoś aż na tyle nie obrywałem na tym nekro, żeby, żeby poczuć jakiekolwiek tutaj zagrożenie. Także, no zresztą sami wszystko zobaczycie. Ja was tutaj zostawiam już z tym filmikiem. Oczywiście was zachęcam do lajkowania, zachęcam was też do wbijania na Twitcha, gdzie tam jestem prawie codziennie w godzinach od osiemnastej do dwudziestej pierwszej mniej więcej. Zostawcie też jakiś komentarz, czy wam się takie filmiki spodobają, właśnie jak testuję takie nowe rzeczy totalnie od zera, bez żadnego praktycznie sprzętu, który wszystko mam to, co udało mi się samemu wydropić właśnie przez to, że gram na singlu. Także jak coś, to pytajcie, jak takie rzeczy wydropić, skąd się to bierze, jak zrobić te Ubery i tak dalej, ale myślę, że ten filmik wam pomoże na pewno to zrobić. Najważniejsze na Necro, jeszcze raz wam przypomnę, że jest sprzęt na merca, czyli posłuszeństwo, przymus, hełm jeszcze powiedzmy jako tako, jakbyście go nie mieli, to, to i tak da się to zrobić, ale te dwie rzeczy są tutaj bardzo ważne, są to też dwie dość budżetowe rzeczy, także polecam sobie to złożyć. Dobra, ja was tutaj zostawiam z nagraniem, także miłego oglądania i do następnego odcinka.